A skali, teraz wracamy do ważnej informacji od K B.
Produkcja K B News dwa tysiące dwadzieścia dwa. w w w kropka t v k b kropka p l.
Dzień dobry wszyscy, mamy bardzo dobrą informację. Chyba pamiętacie kanał K B S Music, który zakończył nadawanie trzy miesiące temu, no to mamy dobrą wiadomość. Ten kanał powraca. My planujemy startować nadawanie pierwszego lutego, ale w jakości S D. Pamiętacie, jak zakończyło nadawanie z powodu strajków i nie mieliśmy innej opcji. Teraz kanał powraca i będzie lepiej niż zawsze. Będą loterie, koncerty i czasy relaksu na tym kanale. Wszystko zaczynamy planować, żeby było na pierwszego lutego.